Siema ludzie, ja jestem Black, a to jest pierwszy odcinek Zagrajmy w Minecraft Battlefield trzy. Mm, tak naprawdę to nagrywam już z Minecraft Battlefield trzy Survival, a nie normalny Battlefield trzy. To mam zamiar serię taką nagrać z Battlefielda trzy serwera. Może sobie zagramy Premium. No nie wiem, może kiedyś kupię. Na razie to sobie zagram snajperem. O, mapa jest w mieście, ja od razu dedłem. Filmów już na początek chyba będzie dość dużo, bo bardzo chcę z tego nagrywać. Medyk. Jest dwie parówy, jak tam widzicie. Au, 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 trochę obrywałem. Dobra, się leczyć. Eee... Odcinki będą bardzo krótkie, ale będzie ich bardzo dużo! I dead. Kogoś zabiłem dzisiaj? Jedną osobę. A w ogóle patrzcie na moje staty, mam bardzo dużo deadów, od razu mówię. Proszę, sto dziewięć deadów, siedemdziesiąt ilu? siedemdziesiąt jeden, jeden zabitych. Wsparcie. W dzisiejszym odcinku postaram się wam przedstawić wszystkie klasy oprócz premium oczywiście. O fuck, tam są. O fuck! Się nie spodziewałem tego. Ja się sam denerwuję. Hop! Dwa granaty. O! Tak bym się chciał uleczyć.
Granat! Dead. <clears throat> Nad ludźmi, jak widzicie, piszę, ilu mają zabitych. Tu macie informacje. Ja nadal gram nimi. Mm, teraz um, snajpera wam pokazywałem, to jeszcze inżynier został. Patrzcie, jak wali fajnie. Ale jak odpycha. Wow. A, podpaliłem się sam chyba. Ja gram inżynierem, bo on bardzo dobrze wali. Bardzo dobrze wali. Tak zabrzmiało, jakbym mówił jakoś dziwnie. Ładuj to! I to jest dobre, bo inżyniera podpala. Wiecie co? Poczekajcie chwilę, włączę wam coś. Jakąś piosenkę. Będzie muza w tle. To jest dobre. Słuchajcie piosenki w wykonaniu polskiego pingwina.
Łopa Minecraft style. Minecraft style. Mine, mine, mine.
Żelazna zbroja i siedem staków jedzenia. To ja ruszam w drogę, mam kopanie do zwiedzenia. Nic mi nie przeszkodzi, nawet Enderman przeze mną. To ruszam dziś po diamenty.
Budy jak chcę. Robię sobie miecz diamentowy, bo ja jak chcę. Creeperów będę ścinał głowy, o ja jak chcę. O porażce to nie ma mowy, szykujemy się, bo ja jak chcę.
Słyszę za mną jakieś syki, mówię nie, o mówię nie. Nie ma teraz czasu na krzyki, mówię nie, o mówię nie. Żaden mob mi nie przeszkodzi, mówię nie, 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 nie.
Łopa Minecraft style. Minecraft style. Łop, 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 łop. Łopa Minecraft style. Minecraft style. Łop, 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 łop. Łopa Minecraft style. Łop, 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 łop. Łopa Minecraft style.
Wracam do domu, zaraz ruszamy na łowy. Ucieszy zombiaki, bo mam mój set diamentowy. Moby biegną, żeby się przed mym mieczem schować, ale chcę go zenchantować.
I na Saharę udaje się tam po diamenty, przejdziemy lawę. Żelazem nie jestem przejęty, o nie tym razem. Mam tylko jeden cel obrany, żeby zbroję mieć, chyba o tym wiesz.
Level tysięcy osiągnąłem, biorę miecz, hej, biorę miecz, hej, już nic nie będzie poza popiołem. Biorę miecz, hej, biorę miecz, hej, nigdy nic się nie uchyli od mych Łopa Minecraft style. Minecraft style. Łop, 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 łop. Łopa Minecraft style. Minecraft style. Łop, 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 łop. Łopa Minecraft style. Łop, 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 łop. Łopa Minecraft style. Łop, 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 łop. Łopa Minecraft style.
Mam nadzieję, że piosenka wam się spodobała. Teraz wam puszczę piosenkę S K K F w ciemnej nocy. Oba oryginały będą w, w opisie film, filmu. Proszę. Zaraz się włączy.
Antyperspiranty Rexona chronią cię bardziej, dlatego ty możesz więcej.
Oj, sorki, reklama. Okej.
Dzień dobry wieczór na dobranoc Polsko. Dziś zombie znów wędruje nocą. S K K F się nie boi, bo po co? I jak Cejrowski wędruje boso. Znów jest pijany, to chyba normalne. Ciągle się ślimaczy, to nienaturalne. Panie ślimaku, jest coraz lepiej. Głucha noc, gwiazd coraz więcej. S K K F znów namaluje księżyc. Jest piękny, nie opiszę go wersy. Teraz spójrz i podnieś rzęsy. Bóg cię stworzył w tym świecie, tyś S jak samotny, choć nie wiem, czy to prawda. K jak kłamstwo, którą zabija prawda. K to Creeper, choć to nie te litery. F to fart, który pomaga coś zmienić. Panie ślimaku, możesz mi uwierzyć. Wyruszymy w podróż, by znów coś przeżyć. Może najpierw weźmy diaksy na kredyt. Teraz wszyscy razem te cztery litery. S jak samotny, choć nie wiem, czy to prawda. K jak kłamstwo, którą zabija prawda. K to Creeper, choć to nie te litery. F to fart, który pomaga coś zmienić. Dzięki wielkie, to dla S K K F-a.
Tak, a więc mam nadzieję, że wam się <clears throat> dzisiaj nasz muzyczny szał spodobał. I tak chyba nazwę filmik. No. A więc w tym odcinku to wszystko. Komentujcie, subskrybujcie i niedługo się będą pojawiały następne odcinki Battlefielda.